Dzień dobry, witam serdecznie, dobry wieczór tak naprawdę. Ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i witamy w P S T V. Dzisiaj moim gościem jest redaktor Stanisław Michalkiewicz. Dobry wieczór, panie redaktorze.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie na moim kanale. Chyba pierwszy, mam pierwszy raz przyjemność na tym kanale z panem rozmawiać, bo tak to miałem wiele razy.
A, to pan już, to pan już nie jest w realu?
To już nie jestem w realu, emancypowałem się trochę. <laughs> Więc dzisiaj jesteśmy na P S T V.
Aha, aha, o, proszę, proszę.
Panie redaktorze, zanim przejdziemy do rozmowy z panem redaktorem, chciałbym wam tylko podziękować za to, że jesteście, że wspieracie.
Dobrze wiedzieć.
Zachęcam do tego, by wspierać dalej. P S T V, numer konta widzicie na swoich ekranach. Zapraszam do wsparcia finansowego właśnie naszego kanału. Zapraszam do wsparcia tych, którzy mówią jak jest. Znajdziecie również ten, ten adres, czy też to oddelegowanie do kanału w opisie tego materiału. A jeśli ktoś woli po prostu prościej, to można zawsze postawić nam kawę pod tym adresem, który widzicie. Właśnie w ten sposób można nas wesprzeć, stawiając nam kawę. Zachęcam również do tego, by odpisać półtora procent podatku na Fundację Osuchowa. Cel szczegółowy. Jeszcze dwa dni zostało tak naprawdę, cel szczegółowy P S T V. Panie redaktorze, w ogóle tak zastanawiałem się, jest tysiące zawsze tematów, którymi można omówić, co się dzieje między, między nami, co się dzieje w polityce, ale może zacznijmy od tego, jak pan myśli, jak to się objawi, że y, idąc za słowami generała Samola, który mówi, że zostaniemy prawdopodobnie poświęceni na ołtarzu wolności, w cudzysłowie oczywiście, przez naszego ukochanego sojusznika Stany Zjednoczone, jak, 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 jak to się okaże, jaki, w jakiej formie to się obróci, że tak powiem, w ciało? Jak pan sądzi?
Proszę pana, wydaje mi się, że y, mnie w każdym razie bardzo zainspirował do takich przemyśleń y, pan Lejb Fogelman, który pojawił się w programie pani Doroty Gawryluk razem z ministrem Kolarskim, z wiceministrem Pawłem Zalewskim i z profesorem Krasnodębskim. Trochę mnie zdziwiło, że on w tym gronie jest. No i ale widocznie pani Gawryluk miała jakieś ważne powody, że go zaprosiła do programu i rzeczywiście pan Lejb Fogelman powiedział, że skoro Putin przestawił gospodarkę rosyjską na y, tryb wojenny, To Europa powinna zrobić to samo, tak żeby za trzy lata była gotowa, bo Putin ma być za trzy lata gotowy. Krótko mówiąc, wydaje mi się, panie redaktorze, że nasz najważniejszy sojusznik popycha Europę do wojny z Rosją. Dlaczego tak myślę? No, chociażby dlatego, że dotychczas, dotychczas Stany Zjednoczone wydały, nie, nie mówię o tej ostatniej decyzji Izby Reprezentantów, tylko o, zanim do tego doszło, wydały na pomoc dla Ukrainy czterdzieści pięć miliardów dolarów. Wojna na Ukrainie trwa już prawie osiemset dni, co oznacza, że Stany Zjednoczone na wojnę na Ukrainie wydawały około pięćdziesięciu sześciu, siedmiu milionów dolarów dziennie. Czy to dużo, czy mało? No niby dużo, ale w porównaniu z kosztami operacji pokojowej i misji stabilizacyjnej, którą Stany Zjednoczone prowadziły w Iraku i Afganistanie, no to tam to kosztowało trzysta milionów dolarów dziennie. Wygląda na to, że wojna prowadzona per procura, tak jak mamy to, ma to miejsce na Ukrainie, jest ponad pięciokrotnie, co najmniej pięciokrotnie tańsza. Nic dziwnego, że skoro tak, to rachunek ekonomiczny nakazuje, żeby prowadzić wojny per procura. Problemem jest to, że na Ukrainie, no teraz na przykład tam Izba Reprezentantów przyznała na pomoc dla Ukrainy sześćdziesiąt jeden miliardów dolarów, ale to nie, nie wszystko pójdzie na Ukrainę, bo dwadzieścia osiem miliardów pójdzie na uzupełnienie amerykańskiego arsenału, który został uszczuplony w wyniku właśnie pomocy dla Ukrainy. Dodatkowe kilkanaście, już nie pamiętam dokładnie ile, zostanie przeznaczone na utrzymanie amerykańskiego kontyngentu w Europie Środkowej. sześć miliardów tam z czymś, to będzie taka rezerwa. Rozumiem, że tam oligarchowie ukraińscy też muszą coś dostać, żeby nie stracili smaku do wojny. No i dla samej Ukrainy to około czternastu, niecałe czternaście miliardów. Akurat tyle, biorąc pod uwagę te pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem milionów dolarów dziennie, to akurat tyle, żeby wystarczyło do stycznia przyszłego roku, kiedy nowy prezydent amerykański obejmie urzędowanie. No ale problemem dla Ukrainy jest to, że jak tu niedawno nas oświecił jeden z polskich generałów, że brakuje Ukrainie dwustu tysięcy żołnierzy. No to tyle, ile w ogóle Polska, nasza niezwyciężona armia liczy. No a co gorsze, ci Ukraińcy, którzy uciekli za granicę, a są w wieku poborowym, wcale nie chcą tam wracać. No i teraz nie wiadomo, czy Polska nie dostanie rozkazu od naszego najważniejszego sojusznika, żebyśmy wyłapywali tych Ukraińców i ich tam pakowali w pociągi, które pojadą z nimi, no nie do Oświęcimia tym razem, tylko na Ukrainę, żeby tam wojowali. No oni nie mają na to ochoty, w związku z tym te wyłapywanie, to wyłapywanie Ukraińców może nam bardzo y, trudno pójść. No i bardzo możliwe, że w tej sytuacji nasz najważniejszy sojusznik każe nam wojować na Ukrainie. Wszystko na to wskazuje.
Panie redaktorze, w takim razie mam jedno pytanie, no bo y, jeśli dojdzie, zakładając, że Trump wygra i zakończy ten konflikt, albo przynajmniej go zamrozi, nie wiem, tak zwał, tak zwał, jak będzie wyglądała ta powojenna sytuacja w Ukrainie, pana zdaniem? Czy to będzie państwo rozdzielone na pół, czy to państwo zupełnie będzie takim, nie wiem, takim y, jeszcze gorszym tworem niż wcześniej?
Panie redaktorze, prze, przepraszam, że panu wchodzę w słowo. Ja wielokrotnie mówiłem, że najbardziej prawdopodobnym zakończeniem, jeśli można to tak nazwać, tej wojny na Ukrainie, tej ukraińskiej awantury, którą Stany Zjednoczone rozpoczęły w dwa tysiące czternastym roku, będzie zamrożenie konfliktu.
Mhm, proszę bardzo.
To znaczy Rosjanie zatrzymają te tereny, które zajęli i które włączyli do terytorium państwowego Federacji Rosyjskiej. Mówię o Krymie i tych, i tych czterech obwodach. A nareszcie, no to reszty nie zajmą. I w rezultacie będziemy mieli taki zamrożony konflikt, o, taki sam mniej więcej jak od kilkudziesięciu lat jest w Korei.
No to szykuje się dosyć <laughs> ciekawa, że tak powiem, sytuacja. No dobrze, a jak w tym wszystkim Polska?
Nie, takich zamrożonych konfliktów.
Bo mówiliśmy o tym, że będziemy wyłapywać, panie redaktorze. Większość z nich zostanie. Czy to będzie rodziło bardzo duże konflikty między nami a Ukraińcami?
No nie wiem, zobaczymy.
Mhm.
Myślę, że jak oni nie będą chcieli na Ukrainę wyjechać, to tych, którzy będą chcieli ich wyłapywać i tam odstawiać ciupasem, no to będą się im jakoś opierali. W związku z tym już dzisiaj przeczytałem w Gazecie Wyborczej jakiś czyścio, czyścioch moralny tam z Judenratu już się martwi, na jakie to rozterki etyczne będzie narażony w związku z tym. O, wystąpiłby wtedy w roli takiego szmalcownika, a nawet gorzej niż szmalcownika, bo granatowego policjanta.
No będzie ciekawie to na pewno. Dobrze, teraz yy, mam pytanie a propos pana i też ulubionego posła, pana Pupkę. Yy, jak pan myśli, dlaczego Koalicja Obywatelska?
Ach, wielce czcigodny, wielce czcigodny poseł Pupka dostał rozkaz, żeby kandydować do parlamentu.
No właśnie o to chodzi. Dlaczego wszyscy uciekają jak z szczury z tonącego okrętu, jak się panu wydaje?
Nie, nie uciekają, nie uciekają, panie redaktorze. Moim zdaniem y, nastąpiła mobilizacja totalna wszystkich Volksdeutschów. Nie tylko w Polsce, ale w ogóle w całej Unii Europejskiej. Reichsführerin nakazała mobilizację. No i u nas Donald Tusk wszystkich postawił na równe nogi, ich poderwał. Startować mi tu do Parlamentu Europejskiego, a potem się zobaczy. Chodzi o to, żeby, proszę pana, przeciwdziałać tej tendencji, która się pojawiła w Europie w ostatnich latach, to zgodnie z tym, co Newton mówił, że każdej akcji towarzyszy reakcja, tylko skierowana w przeciwną stronę. Otóż widać wyraźnie od roku co najmniej, jak Niemcy już teraz nie ukrywa, nie, już żadnych pozorów nie zachowując, w tempie stachanowskim budują czwartą Rzeszę. Chodzi o to, żeby zdążyć przed wyborami listopadowymi w Ameryce, bo nie wiadomo, kto będzie prezydentem. No i żeby stworzyć takie fakty dokonane, które nawet Stany Zjednoczone nie będą <laughs> chciały odkręcać albo nie będą mogły odkręcić. No i w związku z tym, w związku z tym jest taka mobilizacja. Volksdeutsche wszystkich krajów łączą się, no i wśród nich oczywiście wielce czcigodny poseł Pupka. No nie zresztą on nie jeden, ale tam mnóstwo takich tych zostało zmobilizowanych. No i zobaczymy, co się będzie działo potem, bo zobaczymy, jaki będzie skład Parlamentu Europejskiego, czy będą w nim prze-, przeważali Volksdeutsche, tak jak dotychczas, czy też nieznaczną większość jednak zdobędą przeciwnicy budowy czwartej Rzeszy. Zobaczymy.
No, na pewno będzie ciekawie. Dobrze, no teraz chciałem się przenieść na Bliski Wschód. Yy, tutaj jak pana zdaniem się z, będzie ukształtował ten konflikt i czy rzeczywiście to jest kwestia czasu, że dojdzie do wojny między Izraelem a Iranem?
Do wojny między Izraelem a Iranem to wydaje mi się nie dojdzie, dlatego że widać wyraźnie, panie redaktorze, przynajmniej po dotychczasowych wydarzeniach, widać wyraźnie, że ani ze strony Izraela, ani ze strony Iranu nie ma takiego pragnienia, żeby wywołać między nimi wojnę. Owszem, one, obydwa państwa reagują, ale na tyle, żeby nie utracić twarzy Nawet, więc nawet jak tam wykonują takie uderzenia, żeby nie stracić prestiżu, to starannie dbają o to, żeby nie wyrządzić krzywdy sobie nawzajem. Krótko mówiąc, żeby ta sytuacja nie wymknęła się spod kontroli. Natomiast zupełnie inna sytuacja ma miejsce w przypadku strefy Gazy. Tam najwyraźniej Izrael jest zdeterminowany, żeby dokończyć ostateczne rozwiązanie kwestii palestyńskiej, zwłaszcza w Rafah. Wprawdzie premier Netanyahu rozumie, że w Stanach Zjednoczonych są wybory prezydenckie w tym roku i prezydent Józio Biden chciałby nie stracić wianuszka tego, wie pan, humanitarnego i demokratycznego. I on to rozumie. No ale to jeszcze nie powód, żeby się tu we wszystkim Józia Bidena słuchał. Bo jak Józio Biden przeciągnie strunę, to tam lobby izraelskie w Stanach Zjednoczonych od razu mu przywróci poczucie rzeczywistości.
No ale czy Józio Biden w ogóle coś, coś komunikuje? Ja to mam wrażenie, że Józio Biden już jest gdzie indziej.
No i oczywiście, oczywiście Józio Biden kręci nosem na pomysł ostatecz- zakończenia ostat- operacji ostatecznego rozwiązania kwestii palestyńskiej. No i jak mówię, premier Netanyahu to rozumie, że on musi kręcić nosem, żeby nie stracić cnoty. Ale no to bez przesady. <laughs> Nie po to. Mieliśmy bardzo dobrą ilustrację po tym, jak Izrael zbombardował ten konwój humanitarny, w którym zginął ten pan Damian Sobul z Przemyśla. Otóż siły obronne Izraela, tak się to teraz nazywa, tak jak Armia Czerwona. Armia Czerwona na nikogo nigdy nie napadła, tylko zawsze wkraczała. A po co wkraczała? No po to, żeby wyzwolić. To chyba jasne. Więc siły obronne Izraela, armia wyzwoleńcza Izraela wkracza do strefy Gazy, żeby tych Palestyńczyków wyzwolić od zniewoli Hamasu. No a przy okazji, żeby ich tam w Rafach podgarnąć na kupkę i żeby nawet nie zużywać amunicji za dużo, tylko żeby oni tam głodem, chorobami i tak dalej. No i, i w tym momencie, proszę pana, jakaś szwajn zaczyna organizować tam konwoje z pomocą humanitarną. Dostarcza żywność, dostarcza lekarstwa. No kto to widział? Więc jestem przekonany, że w sztabie generalnym izraelskim rada w radę uradzono, żeby taki konwój zbombardować. No i się okazało, że to był strzał w dziesiątkę.
Natychmiast ta organizacja, która te konwoje organizowała, z podwiniętym ogonem się wycofała i o to właśnie chodzi. O to właśnie chodzi. Tutaj, a no, jak powiadam, w Ameryce są wybory prezydenckie, no to Józio Biden musi tam kręcić nosem, no ale to nie do tego stopnia, żeby mu się w głowie przewróciło i żeby dopuścił sobie do głowy, że on może coś Izraelowi rozkazywać. Odwrotnie, od, od, no, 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 nie. Odwrotnie to co innego, ale <laughs> nie wie pan. Od kiedy to, od kiedy to amerykańscy twardziele mogą rozkazywać Izraelowi? No to, wie pan, to, to by, świat by stanął na głowie.
No właśnie, bo to jest tak, jak patrzę na pana Józia Bidena, no to mówię, ojej, ojej, to, to w ogóle on jeszcze, on, czy on wie, gdzie się znajduje, to jest ten problem.
Nie, no to proszę pana, jak on nie wie, to mu tam powiedzą, gdzie się znajduje, no.
<laughs> Dobrze, a jak pan ocenia tę aferę dzisiejszą? Bo mamy Orlen, mamy Obajtka, który zdefraudował półtora czy tam ileś miliardów.
Ach, proszę pana, no cały czas tak samo. Ja uważam, że obóz dobrej zmiany może z obozem zdrady i zaprzaństwa spierać się tylko o różnicę łajdactwa, a nie o rzecz samą.
A, czyli nic się nie zmieniło ogólnie. Nic się nie zmieniło.
A nic się nie zmieniło, oczywiście. Tam tylko pewnego elementu komicznego dostarcza okoliczność, że tam tym Hez, ten Hezbo, Hezbollahem w Libanie dowodzi taki jegomość, który się nazywa Nasrallah.
No, nie no, dzisiaj się dowiedziałem, że Obajtek ma z Hezbollahem do czynienia, więc czy ten...
Ach, proszę pana, no Donald Tusk rozkazał panu ministrowi Bodnarowi jako prokuratorowi generalnemu wszczęcie energicznego śledztwa. No i oczywiście odezwał się Roman Giertych, <laughs> wie pan, że on też jest za tym, żeby energicznie śledztwo wdrożyć. Ciekaw jestem, co pan Giertych powie, jak y, przyjdzie prokurator do pana prezesa Obajtka, a pan prezes Obajtek zemdleje i się dupą do niego odwróci. Czy to będzie skuteczne przedstawienie zarzutów, czy też nieskuteczne?
No, przy tym, że Bodnar jest, no to wie...
No tak było, tak było w przypadku pana mecenasa Giertycha, że jak przyszedł do niego prokurator, to pan mecenas Giertych zemdlał, wziął i zemdlał, wie pan, i odwrócił się twarzą do ściany.
Różne rzeczy się dzieją, panie redaktorze. No wiem.
W związku z tym prokurator nie miał innego wyjścia, tylko odczytać zarzuty, że tak powiem, czterem literom pana mecenasa Giertycha. Ale to i pan Obajtek może z, ty- z tego patentu skorzystać. To jest taki adwokacki kruczek, ale jak się okazuje skuteczny.
No w Polsce wszystko jest możliwe. Panie redaktorze, a czy jest możliwe, że Polacy się obudzą?
No tak, proszę pana, czego,
Bo, bo rachunki idą do góry.
czego się nie robi dla praworządności?
Panie redaktorze, a czy Polacy się obudzą? Czy w ogóle będą dalej patrzeć na to wszystko i łykać, przepraszam, jak te pelikany, wszystko coś?
Obawiam się, że nie. Obawiam się, że nie. No wie pan, dlaczego się tak obawiam? Taki wniosek wyciągam z ostatniego wystąpienia naczelnika państwa Jarosława Kaczyńskiego, który na wiecu powiedział tak, to coraz bardziej się robi podobny do Kukuńka. Kukuniek, jak pan pamięta, powiedział, jestem za, a nawet przeciw. I coś takiego powiedział naczelnik państwa Jarosław Kaczyński na ostatnim tam jakimś wiecu, że proszę pana, my tu idziemy do, do Parlamentu Europejskiego, żeby tym wszystkim powiedzieć nie, ale na razie mówimy tak.
<laughs> Przepraszam, śmieję się, ale samo sedno. No bo właśnie chciałem na koniec to, o tym, o tym przemianie, o tej przemianie w cudzysłowie.
Nie, nie, no, proszę pana,
<laughs> Bo ja, bo ja widzę, na przykład czytam, czytam profil na pana Jakubiaka na jakimś spotkaniu i prawicowa partia się spotkała. Nie wiem, co mam zrobić, śmiać się czy płakać.
ale co pan Jakubiak powiedział?
No, że było spotkanie z panem Kaczyńskim i z nim, i z innymi y, panami z PiSu.
No i co tam uradzili?
I, I tam uradzili, że to prawicowa partia jest teraz. Prawdziwa prawica i obrońcy wolności.
A, no to dobrze, to dobrze.
I nie wiem, czy się śmiać, czy płakać.
To, no to wie pan, teraz prawicowe partie to są wszystkie. N S D A P też uchodzi za prawicową partię. To już mnie to już nic nie zaskoczy.
<laughs> Stanisław Michalkiewicz, pisarz, publicysta, był moim Państwa gościem w połączeniu internetowym. Panie redaktorze, wielkie dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję serdecznie. Dziękuję Wam, kochani, za to, że jesteście, że wspieracie P S T V. Zachęcam do tego bardzo gorąco. Numer konta widzicie na swoich ekranach. Zapraszam do wsparcia właśnie finansowego naszej stacji. Zapraszam do wsparcia tych, którzy mówią, jak jest. A jak ktoś woli prostszą formę, może zawsze kupić nam kawę w ten właśnie sposób. Jak widzicie na ekranie, można to zrobić pod tym adresem. Zresztą on jest w stopce, tak samo jak numer konta. Zachęcam do tego, by to zrobić. Zapraszam do lajkowania, udostępniania, powielania tego materiału, gdzie tylko się da. Do zobaczenia. Do widzenia.